20 tysięcy złotych za mniej niż 12% dla Konfederacji w wyborach. Tylko dla ludzi podbijających post. Taką deklarację złożył użytkownik Marvel7 na popularnym portalu społecznościowym Wykop. Mało tego, użytkownik zadeklarował, że jego konto nie jest fejkowe, płatność ureguluje przelewem, a losowanie zorganizuje tuż po oficjalnych wynikach wyborów. I co? Nic. W wyborach do Sejmu, które przypominam odbyły się 15 października tego roku, Konfederacja uzyskała jedynie 7,16% głosów, uzyskując tym samym 18 mandatów, co potwierdzają oficjalne wyniki ze strony wybory.gov.pl. Jest to wynik niestety daleki od prognozowanych 12% przez użytkownika Marvel7 na portalu Wykop. I co teraz? Ano, sprawy w swoje ręce wzięła jedna z użytkowniczek portalu i wystosowała oficjalny komunikat w stronę użytkownika Marvel7. Dnia 15 października użytkownik portalu Wykop Marvel7 zawarł z innymi użytkownikami umowę o treści jak na zrzucie ekranu. Obiecał, że rozlosuje wśród plusujących 20 tysięcy złotych, jeśli w wyborach Konfederacja uzyska mniej niż 12%, co stało się faktem. Do tej pory nie poinformował inne strony umowy, kto wygrał tę kwotę pieniężną. Obawiam się, że jego kontrahenci zostali oszukani. W związku z tym stawiam użytkownikowi Marvel7 ultimatum: albo przekażesz nagrodę zwycięzcy, albo czeka cię pozew sądowy i olbrzymia kara grzywny, a nawet więzienie według kodeksu karnego i kodeksu cywilnego. Post użytkownika Marvel7 doczekał się ponad 3997 podbić, a więc w losowaniu udział wziąć mogło całkiem sporo użytkowników. Marvel7 milczy, a co niektórzy dopominają się losowania, którego jak nie było, tak nie ma. Oto kilka komentarzy, które pojawiły się pod postem wzywającym do wypłacenia nagrody zwycięzcy konkursu. Oby go dopadli, przyrzeczenie publiczne to nie przelewki. Czego się od Bordo spodziewaliście? Że wam miliony na konto przeleje? Znam go osobiście i jego jedynym majątkiem jest pięcioletnie Xiaomi. Na miejscu chłopa to akurat najmniej obawiałbym się pozwu zbiorowego, a bardziej sen z powiek spędzałaby mi kontrola Urzędu Skarbowego, ponieważ świadomie lub nie zorganizował loterię, a żeby przeprowadzić loterię, trzeba uzyskać zezwolenie dyrektora Izby Skarbowej i opłacić to zezwolenie. Są jeszcze inne warunki, ale sobie daruję. To fakt, inną sprawą jest, że gry losowe w Polsce są zakazane bez koncesji. I o tym trzeba wiedzieć. Niektórzy użytkownicy wykopu całą tę dramę odebrali w formie żartu i w sumie chyba dobrze, bynajmniej ja tak uważam. Wykop serious business. Panie Ziobro, proszę przyjechać na wykop. Wykop to jednak stan umysłu. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o całym tym zamieszaniu. Post użytkownika Anita Kowalewka ma obecnie ponad 367 wykopów i znajduje się prawie na samej górze strony głównej serwisu. Jaki będzie finał tej sprawy? Poinformuję was niebawem, ponieważ zamierzam ją śledzić. Tymczasem pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia.